Cześć, tu Maciek, You Got to Be Strong. Mieliście ostatnio możliwość zobaczyć wstęp do atlasu ćwiczeń, czyli coś, co będzie pokazywać Wam domowe, siłowniane, generalnie możliwości, jak poprawnie ćwiczyć, jak poprawić technikę wykonywania wielu ćwiczeń. I padło bardzo ważne pytanie, a mianowicie co z oddychaniem? Jeśli chodzi o ten temat, nagrywałem filmik wcześniej chałupniczymi metodami, aczkolwiek treści, które są tam zawarte, są jak najbardziej na czasie. Jest to wszystko omówione, pokazane prawidłowo, razem z przykładowymi ćwiczeniami pomocniczymi, jak ogarnąć poprawny tor oddychania, mianowicie, kolokwialnie mówiąc, żebyście oddychali w poziomie. Odnośnie ćwiczeń siłowych, przede wszystkim ćwiczeń siłowych, reguła będzie jedna. Wydech zawsze połączony jest z akcją spięcia mięśni. O co chodzi? Możemy, pracując na oddechu, robić tak naprawdę dwie różne osobne czynności. Jedną z nich może być rozluźnianie, czyli coś, co będziemy potrzebowali do porannego rozruchu, do rozciągania i wszystkich kwestii z tym związanych. Drugim aspektem jest spięcie i usztywnienie. I to jest to, co będzie dla Was kluczem, jeśli chodzi o oddychanie przy ćwiczeniach siłowych. Mianowicie, biorąc wdech, staramy się rozszerzyć możliwie jak najbardziej żebra i dolną część klatki piersiowej, tak aby, bazując na cylindrze trzysta sześćdziesiąt stopni, poszerzyć tak naprawdę podstawę swojego ciała. Dzięki temu jesteśmy w stanie ułożyć równolegle żebra wobec miednicy i usztywnić nasz kręgosłup. Wtedy linia przebiegu siły jest możliwie najbliżej linii prostej, czyli pozwala nam to na wykorzystanie możliwie najwięcej z potencjału swoich mięśni. Idąc dalej, ruch wydechu lub właściwie praca koncentryczna, czyli to, gdzie pokonujemy opór, przykładowo robiąc pompki, czy przysiady, czy cokolwiek innego, powinna być połączona z wydechem, dzięki czemu będziecie kondensować, skracać, usztywniać tak naprawdę całość korpusu, a przede wszystkim spinać mięśnie brzucha. Chodzi o to, że jeśli biorę wdech, powinniśmy brać to przez nos, tak, robić wdech przez nos i tym samym rozszerzać powierzchnię dolną żeber, czyli biorąc wdech, moje ręce pójdą troszeczkę na zewnątrz, całość generalnie jakbym zmierzył się centymetrem, pójdzie o kilka centów więcej w obwodzie. Tak? Robiąc wydech, Staram się skrócić to wszystko, zawinąć żebra do środka, ściągnąć je delikatnie do dołu, napiąć tym samym mięśnie brzucha. Ćwiczenie, które daję wszystkim swoim podopiecznym, wygląda na tej zasadzie, że w trakcie wdechu oczywiście pracujemy nosem i wydech do rozluźnienia jest przez rozluźnione usta, czyli mianowicie wdech nosem, wydech tak jakbym chciał dmuchać na świeczkę i jej nie zgasić. W momencie, kiedy chcę się spiąć, robię możliwie jak najmniejszą średnicę tak naprawdę otworu ust i próbuję to powietrze wydychać, tworząc tym samym jak największe podciśnienie, tak aby wszystko skrócić. Tak jakbyście chcieli zdmuchnąć z kolei tą świeczkę, możliwie jak najszybciej i postarajcie się, żeby ten wydech był też jak najdłuższy. I tutaj proste ćwiczenie dla Was. Najprościej byłoby to pokazać z użyciem centymetra, aczkolwiek gdzieś tutaj swój zapodziałem, więc trzeba będzie zrobić to na żywym organizmie. Zadanie numer jeden. W trakcie wdechu staracie się rozszerzyć powierzchnię górną, jeśli chodzi o żebra wolne. Wszystko idzie mocno na boki, będziecie czuli, że całość, powiedzmy, zwiększa swoją sferyczną powierzchnię. W trakcie wydechu ściągamy krawędź żeber w kierunku miednicy, czyli próbuję skompresować całość i skrócić, napiąć mięśnie brzucha. Czyli w trakcie wdechu biorę całość mocno na boki. Jak widzicie, ręce troszeczkę odeszły. W trakcie wydechu moim zadaniem jest ściągnąć wszystko do środka, skrócić, jak najbardziej skompresować, skondensować. Tak? Czy to będzie górna część pompki, przysiadu, ruch, zanim zaczniecie martwy ciąg ze sztangą, tam bierzecie wdech. Ok? Akcja podnoszenia siebie czy ciężaru będzie połączona z wydechem. I teraz można to zaprezentować na kilku prostych przykładach. Wspomniane przykłady. Pompka, przysiad z lekkim obciążeniem, martwy ciąg ze sztangą. W każdym z tych ruchów efekt będzie de facto taki sam. Zaczynając z pozycji startowej nabieram powietrza, tak żeby rozszerzyć całość i usztywnić. I teraz opuszczam ciężar ciała, trzymając wdech. Wraz z wydechem podnoszę, czyli skracam mięśnie brzucha, tak aby ułatwić sobie podnoszenie swojego ciała. Tak? Jeszcze raz. Wdech. Idę do dołu. Podnoszę z wydechem. Wdech. Idę do dołu.
Podnoszę z wydechem. Całość tej akcji jest najbardziej, powiedzmy, odpowiednia do typowych ćwiczeń siłowych, czyli kilka powtórzeń, dosyć duże wymagane ciśnienie i tym samym też mocne napięcie na mięśniach. Tego typu akcja niekoniecznie będzie się przekładać na bardzo, bardzo długie serie, ale to już sami zobaczycie, testując to po prostu na sobie. Tak jak wspomnieliśmy, również przykład z przysiadem. Ciężar ląduje tam, gdzie ma być na początku, wdech. Rozszerza się pozycja żeber, spokojnie na bezdechu schodzę w dół. Wraz z wydechem pomagam mięśniom utrzymać całość sylwetki i zejść spokojnie, znaczy wyjść z ciężarem do góry. Wdech. Idę w dół, trzymam cały czas powietrze, rozszerzone żebra. Z wydechem skracam mięśnie brzucha, wstaję. Hop. Wstaję. I przykład wymagający największego spięcia, koncentracji, ciśnienia, czyli tak naprawdę kiedy podnosimy coś ciężkiego. Ustawiamy się w pozycji, łapiemy napięcie na mięśniach, wdech i z wydechem wychodzimy do wyprostu, wracamy, wdech, wracamy. Jeśli będziecie robili serię, która ma kilka, kilkanaście powtórzeń, tego typu rzeczy, możecie nabrać powietrza teraz, schodzę do dołu i wracam z wydechem do góry. Wdech, wracam, nie rozluźniając mięśni, idę spokojnie dalej. Tyle informacji wystarczy w zupełności na początek, aby ogarnąć ten temat. Nie ma co tutaj komplikować. Zapamiętajcie jedną rzecz. Wdech, ustawiamy pozycję, praca, wydech przy spięciu mięśnia, tak aby usztywnić pozycję, w której chcemy po prostu ruszać ciałem, przenosić ciężar i tak dalej, i tak dalej. O, mowa tu oczywiście o ćwiczeniach siłowych. I tyle. Jeśli podoba Wam się ten sposób przekazu i forma, zostawcie polubienie, zasubskrybujcie kanał, podajcie to dalej. Mam nadzieję, że będziemy się tu widywać częściej, a Wasze działania na pewno pomogą w dalszym rozwoju tego przedsięwzięcia. Pozdrawiam.